Witam serdecznie na kanale Lakarnum, na którym oglądamy sobie wspólnie i komentujemy nowe zupełnie odcinki Paradokumentów. I tym razem komentujemy paradokument pod nazwą Dzień, który zmienił moje życie. Jeżeli natomiast zastanawia was, dlaczego jestem przebrany za piwo, to to jest odpowiedź bardzo prosta. Żeby pokonać swój nałóg, musiałem stać się tym nałogiem. Więc tak, zgadza się. Ja jestem alkoholem.
I am not in danger, Skyler. I am the danger.
Historie przedstawione w programie inspirowane są prawdziwymi zdarzeniami.
<laughs> Nie są. <laughs> Nie. Nie.
Marta i Estera to od lat rywalizujące ze sobą siostry. Marta cierpi z tego powodu i pewnego dnia próbuje naprawić złe stosunki z Esterą.
Przewinę, bo nie chcę spoilerów, dobra? Napad szaleństwa. Kurwa.
Jesteśmy u Marty.
Dobra, jak już tutaj będziemy siedzieć i oglądać sobie ten program, wy prawdopodobnie też teraz siedzicie na kanapie ze znajomymi i oglądacie mój odcinek na YouTubie. Otwórzmy sobie zimniora, ok? Możemy przejść do oglądania, smacznego. I łapka w górę i subskrypcja. Jeżeli nie będziecie mi dawać łapki w górę i subskrypcji, to nie będzie mnie stać na więcej strojów, a ja potrzebuję ich więcej. W następnym odcinku będę ziołem.
Jesteśmy u Marty, czterdziestoletniej farmaceutki. Kobieta mieszka z mężem Pawłem i córką Nadią. Dzisiaj zaprosiła do siebie swoją siostrę Esterę. Ich relacje od wielu lat się nie układają.
Już momencik.
Siostry rzadko się odwiedzają. Marta chciałaby wszystko zmienić i stara się, żeby to spotkanie wypadło jak najlepiej.
No już, już. Cześć. Tak się stęskniłaś za mną?
Przede wszystkim nie chciało mi się stać przed drzwiami.
Marta nie może pogodzić się z obcesowym zachowaniem siostry. Estera jest jak zwykle zimna w stosunku do Marty, ale dzisiaj jej humor jest wyjątkowo nieznośny.
Ale panie narratorze, te takie sprzeczki pomiędzy rodzeństwem to jest zupełnie normalna rzecz. Ja na przykład nie mam rodzeństwa, ale mógłbym je mieć. To dlatego, że jak byłem w brzuchu matki, to po prostu swojego brata bliźniaka wchłonąłem. I nie mam rodzeństwa. To też swoją drogą tłumaczy, dlaczego ja jestem takim dużym chłopcem. Po prostu we mnie znajdują się dwie osoby. O, obie są homoseksualistami.
Co się stało, niedobre?
Fuj. Wiórki kokosowe? Wiesz, że tego nie lubię.
Kurwa, co to? Wiórki kokosowe? Puh, puh, wiesz, to nie lubię, kurwa. Żądam, żeby w tym domu twoim, w którym nie mieszkam, nie było rzeczy, których nie lubię, więc wiórków ma nie być. I ta pani jest źle wychowana.
Estera zawsze była dla mnie taka zimna, niedostępna.
Już od maleńkości czułam, że ona mnie po prostu nie znosi. Ja wiem, że może ten mój taki wizerunek takiej idealnej córeczki ją zawsze denerwował.
Ta druga pani też jest całkiem śmieszna. Nagle mówi do kamery: ja wiem, że moja siostra może być na mnie zła, bo ja jestem idealna, no i jest po prostu zazdrosna. Ja to naprawdę rozumiem. Naruciak też może być czasami zazdrosny o to, jaki ja jestem idealny. I ja to zupełnie rozumiem. Ro- rozumiem to w stu procentach.
Ale myślę, że to też wina rodziców, bo oni zawsze akurat mnie stawiali jej za przykład. Ja starałam się naprawdę już od kilku lat to wszystko zmienić. Chciałam się do niej zbliżyć. Ale ona cały czas pozostawała taka lodowata w stosunku do mnie, do mojej rodziny. Było mi strasznie przykro z tego powodu.
Obie kobiety wymieniają z trudem kilka banalnych zdań. Ale Marta ma nadzieję, że kiedy przyjdzie jej córka Nadia, atmosfera się trochę polepszy.
Ciocia, dzień dobry. Wszystko okej? Nie wiedziałam, że miałaś...
Nie, nie podchodź. Jestem przeziębiona, nie całuj mnie.
Fuj, nie zbliżaj się. Co? Co? Ty używasz takich perfum, których nie lubię? Nie, koniec. Koniec. Wystarczy, wychodzę stąd. Żegnam, żegnam. Ja w takich warunkach nie będę spędzała dnia. Nie.
No, twoja mama nalegała, żebym przyszła, ale już muszę iść. Jestem umówiona. Nie, nie odprowadzajcie mnie. Siedźcie. Dzwonimy się. Pa, Nadia.
Cześć, ciociu. Bardzo mi przykro, przerwałam wam coś?
No tak, no właśnie rękawice zakładałyśmy, miałyśmy iść do ringu, no i trochę zepsułaś. No niestety te nasze spory wewnętrzne będziemy musieli rozwiązać jednak w trakcie Wigilii.
Nie, kochanie, wiesz, jaka ciocia jest. Od pół godziny prawie nie zamieniłyśmy ani słowa.
Niestety, spotkanie sióstr w ogóle się nie udało. Esterze nie zależy na ociepleniu kontaktów z Martą.
Jest mi bardzo ciężko nawiązać kontakt z własną siostrą. Jak tylko zaczynałam coś mówić, ona od razu zaczynała mnie oceniać. Zawsze patrzyła na mnie z politowaniem. Nienawidziłam do niej przychodzić.
Kochana siostrzyczko, słuchaj, jak oceniasz mój outfit dzisiaj? Jak ci się podoba? No wiesz co, no całkiem ładny, ale nie w moim guście, więc ja bym tak oceniła sześć na dziesięć. Ta siostra zawsze mnie ocenia, no. Czajcie, że ona poprosiła o ocenę, a, a potem oceniła i ona była zła, że ona ją oceniła. Eee, kurwa, humorek. Jak nie zrozumiecie, to za młodzi jesteście na ten humorek. On jest zbyt wykwintny, inteligentny dla was. Boże. Za dwadzieścia lat wróćcie do tego filmu i wtedy zrozumiecie.
Paweł wrócił do domu na obiad. Cała rodzina jest w dobrym humorze. Za kilka dni rozpoczynają urlop i postanowili gdzieś wyjechać. Marta cały czas myśli o zbliżaniu się do swojej siostry. W związku z tym ma pewien pomysł, który chce przedstawić mężowi i córce.
No i wtedy ją porywamy, wiążemy i zmuszamy, żeby spędziła z nami weekend.
No dobrze, chciałam wam jeszcze coś powiedzieć. Mm, dzisiaj jak rozmawiałam ze Esterą, później zadzwoniłam do mojej mamy. No i obie stwierdziłyśmy, że, że Estera ma depresję.
No to bardzo przykre. I co w związku z tym?
Chciałabym, żeby wyjechała z nami na kilka dni.
No co?
Co? Nie mówisz chyba poważnie, Estera? Przecież ona nam zepsuje cały wypoczynek.
No ale nie przesadzaj, ja wiem, że nie zawsze ona jest miła. No ale to w końcu moja siostra. I naprawdę nie czuję się najlepiej.
Tak, od lat nie czuje się najlepiej i na dodatek nas nienawidzi.
Mi to nie przeszkadza. No bo jeżeli chcesz, żeby jechała, dla mnie nie ma problemu.
Posłuchaj, zrobisz jak uważasz, ale wiedz, że nie będę sędzią między wami i nie będę się zajmował tą gwiazdą, kiedy przez te kilka dni będzie dla nas niemiła. Na początku myślałem, że to jest zły pomysł. Dla mnie było jasne, że Estera całkowicie nas odrzucała. Nawet nie była na naszym ślubie.
Chwila, jak to na Wigilię nie przyjeżdżała, na urodziny nie przyjeżdżała, ale czy prezenty kupowała? To jest najważniejsze pytanie. Bo jeżeli Estera przez te wszystkie lata nie kupiła żadnego prezentu im, więc jak oni teraz chcą się z nią zaprzyjaźnić ponownie, to Estera te prezenty z tych wszystkich lat musi nadrobić! No cóż, może zbankrutuje, ale się pogodzi z resztą rodziny. Ja jeżeli kiedykolwiek założę rodzinę, to tak będę robił. Tak, tak nauczę swoje dzieci. Lubię darmowe gówno, okej?
Kiedy Marta wpadła na pomysł, żeby zaprosić ją na urlop, trudno mi się było na to zgodzić. Ale ostatecznie zrozumiałem, że to było ważne dla mojej żony. Cierpiała z powodu tej sytuacji, więc chociaż niechętnie, jednak ustąpiłem. Ale gdybym wiedział, co się zdarzy, na pewno zostałbym przy swoim.
Kurczę, bo to taka historia jest, no nie? Taka aż nieprawdopodobna. A nie, to jeden program. <laughs> To jest dzień, który zmienił moje życie.
Będziesz miała tam swój pokój.
Następnego dnia rano Marta dzwoni do swojej siostry, żeby zaproponować wspólny wyjazd.
Jest naprawdę bardzo ładny. Nic nie będziesz musiała robić.
Estera na początku jest niechętna, ale w końcu daje się przekonać.
Obiecuję ci.
Nie, no słuchaj, ja nie chcę jechać nigdzie, no nie ma sensu. Estera, spokojnie, posłuchaj mnie. All inclusive, alkohol ile chcesz. Alkohol ile chcę?
W piątek? Tak, w piątek wyjeżdżamy. To co, pojedziesz z nami, tak? No super, ale się cieszę. No dobrze, no to do piątku. Mhm, czekamy na ciebie, pa.
Eluwina!
Ty naprawdę chcesz, żeby ciocia jechała z nami?
Kochanie, no chciałabym, żebyśmy były takimi prawdziwymi siostrami, żebyśmy się zżyły ze sobą.
Nagrały parę kolęd na YouTubie, potem hymn polski nagrały. No, why the fuck not?
Ja rozumiem.
Nadszedł dzień wyjazdu. Wszyscy są gotowi. Marta jest zmartwiona, ponieważ Estera jeszcze nie przyszła.
Mężczyźni idealni nie istnieją. Mężczyzna idealny.
Brawo, skarbie, to był doskonały pomysł. Zepsuje nam urlop. Zresztą już zaczęła.
Wiesz co? A co to, to się nigdy nie zdarza spóźnić, tak?
Zobaczysz, teraz na pewno wpadniemy w korki.
Po czterdziestu pięciu minutach Estera wreszcie nadchodzi.
Po czterdziestu pięciu minutach Estera nareszcie nadchodzi. No sorry kochani, sorry się spóźniłam, ale miałam wywalone.
O, jest już. Bądź dla niej miły, dobrze?
Paweł z trudem powstrzymuje swoje rozdrażnienie.
Hello!
Cześć, siostra.
Cześć.
Cześć, Pawełku. Cześć, Nadia. Cześć. Bardzo przepraszam was za spóźnienie, ale chciałam coś kupić dla nas do chrupania.
Karton kupiła. To, to jest karton.
Dziękuję.
Tutaj mogę położyć?
Dobrze, siadajcie już, dobrze?
Tymczasem wszyscy zauważyli, że coś się zmieniło w zachowaniu Estery.
Nigdy nie widziałam takiej cioci Estery. Była sympatyczna, uśmiechnięta, zabawna. Myślę, że mama i tata byli zdziwieni, ale jednocześnie szczęśliwi. Przez całą drogę z ciocią siedziałyśmy na tylnym siedzeniu i śmiałyśmy się. Myślę, że mama w tamtym momencie uwierzyła, że uda jej się stworzyć prawdziwe siostrzane relacje z ciocią.
Urlop zaczął się wspaniale. Estera pokazuje swoją nową twarz.
Estera pokazuje swoją nową twarz. Zrywa twarz, a pod nią Tom Cruise. E, Mission Impossible reference. Czaj, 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 czaj. Jestem piwem.
Łatwo się integruje, a jej relacje z siostrą nigdy nie były tak dobre. Atmosfera jest naprawdę wspaniała. Nawet Paweł bawi się bardzo dobrze w towarzystwie szwagierki.
Nie, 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 nie. Nie, teraz moja kolej.
Tak?
Nie. Te, teraz jest moja kolej. Teraz moja kolej.
Hmm.
Wiem już, że jestem postacią historyczną. Mm, jestem mężczyzną.
Tak, na pewno.
W dwudziestym pierwszym wieku ja bym uważał z taką kategorycznością, jeżeli chodzi o mężczyzna kobiet. Ja, ja bym uważał.
Rasputinem?
O Jezu, i te przebłyski, no nie. Ja strasznie dawno nie komentowałem dzień, który zmienił moje życie i zapomniałem absolutnie o tym, że oni co chwilę lubią robić te przebłyski, te takie flashbangi ekranu. Takie pff, ło, ło, nic nie widzę, Jezu, co się, gdzie, co się dzieje? Eee! To, to jest quality content, to, to... Po to studiowałem tyle lat. <laughs>
Tego wieczoru faktycznie byłam strasznie szczęśliwa. Świetnie się wszyscy razem bawiliśmy, rozumieliśmy się. Spełniło się jedno z moich marzeń. Hm. Ale straciłam wtedy czujność. Nawet nie przypuszczałam, co się może wydarzyć.
Następnego dnia po tym udanym wieczorze małżeństwo zaczyna rzeczywiście odpoczywać. Marta jest spokojna, aż do przyjścia siostry.
To co, idziemy na zakupy?
No żonka, no nad Morzem Polskim jesteśmy na wakacjach, trzeba iść na stragany kupić slajma, czy coś ten deseń, no nie? Trzeba, pistolet na kapiszony trzeba.
Wiesz co, ja wolałabym zostać. Tak myślałam, że coś poczytam.
Nie ma problemu, masz rację. Korzystaj z urlopu. Spytam dziewczyn, czy ze mną nie pójdą.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się spało, siostra?
Przestańcie to robić! Flashbang. Jeszcze dodali do tych flashbangów zwolnione tempo. Nie, mam dwadzieścia pięć lat, jakbyście się zastanawiali. To jest mój humor, to jest ten poziom humoru, który reprezentuję swoją osobą. Potem się dziwię, dlaczego naruciak ma więcej subów.
Dobrze się spało? Bardzo dobrze, jak niemowlę.
Jak mu wyrwała kanapkę z ręc! Estera, ty jeszcze mu z ust wyjmij to, co przerzutę już ma. Po prostu otwórz mu usta i wy, a wyjedz, no. Jak ptaki karmią swoje dzieci, to tak samo zrób z nim Estera. Jak już mu wy, wyrywasz kanapkę z rąk.
Estera, ale tutaj jest zimno, może coś byś założyła na siebie.
Marta była bardzo zaskoczona dość skąpym ubiorem siostry, która przyszła do kuchni. Patrząc na szwagierkę ubraną w seksowny strój, Paweł odkrywa bardzo ponętną kobietę.
No już chyba wszyscy doskonale wiemy, do czego to zmierza, tak? No, wszystkie Pawły podrywacze, on zaraz poderwie tą siostrę. To po pierwsze, jakby taki, taki prosty wniosek. Po drugie, dosłownie na ekranie mamy, że ona czyta książkę pod nazwą Zakazany Owoc. Estera jest zakazanym owocem. Pa panie reżyserze, ja widzę, co pan tutaj zrobił, da dając tą książkę tej kobiecie pod tytułem Zakazany Owoc. Ja, ja widzę tutaj. Eee! Całkiem smort, przyznaję. Nie tak smort jak koleś, który zamienił się w ogórka, yy, ale całkiem smort.
Pierwsze wspólnie spędzone dni były idyllą, ale Marta zaczyna odczuwać niepokój. Metamorfoza Estery wydaje jej się dziwna.
Martusiu, my idziemy na zakupy.
Dobrze.
Pa.
Martę zaczynają dopadać dziwne przeczucia. Zaczyna zadawać sobie pytania co do prawdziwych intencji swojej siostry.
Kiedy widziałam, jak Marta zaczyna być o mnie zazdrosna, o bliskość z Pawłem, o kontakt z Nadią, sprawiało mi to ogromną satysfakcję, ogromną przyjemność. Chociaż raz w życiu to ona była o mnie zazdrosna. To ja byłam górą. W końcu coś byłam warta w jej oczach. Więc kontynuowałam.
Wcale to nie przerażające. Nic a nic.
Tutaj ta karta oznacza twój sukces zawodowy.
Yy, sądzę, że w przeciągu nawet dziesięciu lat.
Nie, karty tarota, nie! Jakby Estera nie była wystarczająco złą kobietą, bo podrywała męża swojej siostry i próbowała y, odebrać go jej, to to jeszcze na dodatek jeszcze używa kart tarota. Gorszej osobie być już chyba nie może. Czy mam tutaj tarociary na czacie? Poproszę tarociary na czacie. Au, napiszcie, au. Podrywaj męża siostry, mało mnie to obchodzi, ale wyrzuć te karty do kosza.
Tak, dziesięciu lat. I to będzie, będziesz miała szefa, który będzie cię...
Co robicie?
Ciocia mi wróży z kart. Wciągające.
I ty w to wierzysz?
Oczywiście. Dużo rzeczy można się dowiedzieć. A przede wszystkim o swojej przyszłości.
Przede wszystkim można się dowiedzieć, jak bardzo jest się głupim, wydając pięćdziesiąt złotych na karty tarota. Bardzo głupim!
Kiedy Marta nakrywała do stołu, Nadia wróciła ze spaceru ze swoją ciotką. Estera wyjawiła siostrzenicy rodzinne tajemnice z przeszłości. Dziewczyna jest bardzo wzburzona.
Nadia, kochanie, co ci jest?
Nic. Daj mi spokój.
No jak nic? Przecież widzę od kilku dni, że chodzisz taka struta. O co chodzi? Nadia, tutaj. Powiedz mi, o co chodzi? Popatrz się na mnie.
Mamo, czy to prawda? Czy to prawda, że chciałaś dokonać aborcji?
Pff, kurwa chciałam, ja to zrobiłam, byczku. Nie wyszło niestety, próbowałam drugi raz, znowu nie wyszło. No to tak, taki survivalowiec jesteś, to już stwierdziłam, że dobra, niech będzie, już cię urodzę, no.
Jak byłaś ze mną w ciąży? Odpowiedz mi!
Kto ci naopowiadał takich bzdur?
No nieważne, kto mi naopowiadał.
Ojej. <laughs> Ta ciocia w tle. Czasami są takie filmy na YouTubie z objawieniami duchów, że gdzieś tam w tle duch przechodzi, coś ten deseń. Ciocia tutaj dosłownie, to, to dosłownie tutaj ciocia! Albo ewentualnie jak był filmik, gdzie niby widziano ducha Michaela Jacksona. Identyczna sytuacja, identyczna.
He had his privacy.
This is one of the bathrooms. Uh, there are two bathrooms in this.
Nadia, to prawda, że byliśmy bardzo młodzi z ojcem, jak ja zaszłam w ciążę. No i to było dla nas bardzo wielkie zaskoczenie. Ale ja nigdy nie myślałam o aborcji. Nadia!
Nie chcę z tobą rozmawiać!
Marta jest załamana. Zawsze była bardzo blisko ze swoją córką. Dla niej staje się oczywiste, że Estera jest zazdrosna i próbuje zniszczyć jej rodzinne życie.
Wyrzucam sobie teraz, że byłam taka twarda wobec mojej mamy. Ciocia Estera opowiedziała mi te wszystkie historie. Podczas wróżenia z kart, kiedy byłyśmy na spacerze. Nazywała je tajemnicami. Oczywiście tajemnicami mojej mamy.
Ciocia Estera opowiedziała mi te wszystkie tajemnice, gdy byliśmy na spacerze. To sobie wyobrażacie sobie taki scenariusz, idą sobie pod rękę, zadowolone, słoneczko świeci, yy, ta Nadia coś mówi, że no ciocia, tutaj przyjemnie, cieplutko, jak tu wspaniale jest. Tak idą, idą i ciocia Estera nagle, no, no, wspaniale, przyjemnie, no, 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 no. A opowiadałam ci, jak cię prawie wieszakiem matka wyciągnęła?
Ja jak idiotka wierzyłam w to wszystko. Teraz wiem, że to były tylko kłamstwa. Ale teraz jest już za późno.
Tego wieczoru, kiedy wszyscy oglądają film, wydaje się, że Marta jest nieobecna. Kobieta nie może się skoncentrować na tym, co się dzieje. Ma dziwne wrażenie, że wydarzy się coś strasznego. Czy to tylko złe przeczucie?
Ja już jestem zmęczona, idę się położyć.
O, pa, kochanie, ja zaraz przyjdę.
Marta budzi się w środku nocy. Dziwi się, że w łóżku nie ma Pawła. Pomimo tego, że on zazwyczaj kładzie się późno, kobieta jest zaniepokojona. Żeby mieć pewność, idzie sprawdzić, co się z nim dzieje.
A tam Paweł, zresztą tak jak wszystkie Pawły mają w naturze, stoi przy lodówce i je bloksera. O, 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 o.
Marta jest w szoku. Zastaje własną siostrę w ramionach swojego męża.
No Marta, ja też jestem w szoku. Zostawili odpalone świeczki na stole. Przecież to jest potencjalny pożar.
Nic nie jest w stanie wyrazić tego, co czułam tej nocy. Pamiętam tylko straszny ból brzucha i że omal nie zemdlałam. Do tego stopnia, że aż chciało mi się wymiotować. Nikt nie jest w stanie wyobrazić sobie, co ja wtedy przeżyłam. Później już nie pamiętam nic.
Wpadłam w szał zabijania. Zabiłam wszystkich, nie pamiętam nic.
Wiem tylko, że nie byłam już sobą.
W nocy Paweł wrócił bezszelestnie do swojej żony. Niepotrzebnie się z tym krył, bo Marta nie zmrużyła oka. Następnego dnia rano wyczerpana ma tylko jedną myśl w głowie. Zemstę.
Oj, oj, oj.
Halo! Dzień dobry, mamo!
Idę się przejść, niedługo wrócę.
Tego poranka myślałam, że mama jest na mnie obrażona. Z powodu naszej wcześniejszej kłótni. Dziwnie się zachowywała. Była jakby przygaszona.
Co ty, Nadia, nie widziałaś matki w morderczym szale nigdy? Pff, pff. Moja za każdym razem jak z wywiadówki wracała. To, to, to dzień jak co dzień. Albo ewentualnie jak sobie przypominała, że ma syna takiego jak ja, to wtedy też wpadała z reguły w szał.
They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Do głowy by mi nie przyszło, że...
Wracam myślami do tamtego dnia i wydaje mi się, wydaje mi się, że mogłam temu zapobiec.
Marta dobrze zna okolice. Wie, że w pobliżu rosną liczne rośliny, których działanie poznała podczas studiów farmaceutycznych. To, co dzisiaj zbiera, rzadko jest używane do celów kulinarnych. Po powrocie do domu zaczyna gotować.
Mmm, pięknie pachnie, kochanie.
Tutaj taka zapowiedź jest, że Marta otruje tą swoją siostrę i męża. Tam zbiera jakieś tam, wiecie, złe jagody czy coś w ten deseń. Po czym zebrała te wszystkie śmiercionośne jagody, jagody i nagle męża dźgnęła nożem.
Mogę spróbować?
Nie.
Dobrze, już dobrze. Ale mam wrażenie, że szykujesz dla nas prawdziwe święto.
To będzie prawdziwa uczta.
Nie mogę się doczekać.
Przy stole napięcie rośnie. Mimo tego nikt nie może sobie nawet wyobrazić strasznej rzeczy, którą popełniła Marta.
Marta, to było naprawdę pyszne jedzenie.
Tak, tak, bardzo dobre, wyśmienite.
To może ja pozmywam.
Siadaj! Nikt nie wstanie od tego stołu, rozumiecie? Nikt!
Otruła Esterę, Estera tutaj pada tam, uuu, Marta, co ty mi zrobiła? A Marta nad jej ciałem robi taniec z Fortnite'a i krzyczy bajo jajo, bajo jajo!
Nigdy nie widziałam takiej Marty. To nie była ona. Zachowywała się jak jakaś opętana. Stała nad nami, nad tym stołem. Nie wolno nam było się ruszyć, nie wolno było nic powiedzieć. W pewnym momencie zaczęło mi się kręcić w głowie. Zaczął mnie boleć brzuch. Strasznie bolał mnie brzuch. Nadia była przerażona, a Paweł osunął się z krzesła. To wtedy zrozumiałam, że Marta nas otruła. Otruła.
O wszystkich!
Również siebie.
Nice!
Również siebie. Później zemdlałam. Już nic nie pamiętam.
Tego dnia Marta dorzuciła do jedzenia rośliny, które są trujące dla ludzi. Nie mogąc znieść zdrady swojego męża i siostry, próbowała zabić własną rodzinę.
Ona całą rodzinę i siebie też. Huh! To nawet przesada jak dla mnie.
Gdyby Nadii nie udało się dodzwonić na pogotowie, nikt by nie przeżył.
Nie przypominam sobie niczego więcej. Obudziłam się kilka dni później w szpitalu.
Ciocia Estera leżała obok, żyła. Nie rozumiałam za dużo z tego wszystkiego. Później przyszedł do mnie psycholog i mi wszystko wytłumaczył, że mój tato był nieprzytomny, że moja mama chciała nas wszystkich otruć. Z mamą widziałyśmy się tylko raz na jej procesie. Nie zadzwoniłyśmy do siebie nigdy.
To skąd tutaj mama jest i bierze udział w tych nagraniach, co? E? E? Ha! Przejrzałem perfidnych kłamczuszków z programu Dzień, który zmienił moje życie. Przejrzałem was, jestem za mądry dla was. Skończyłem gimnazjum. Dobra, nie skończyłem. W połowie odszedłem.
Paweł cudem uniknął śmierci. Był nieprzytomny przez pięć dni. Marta została osądzona i skazana za próbę morderstwa. Wnosiła o uznanie jej za czasowo niepoczytalną i pomimo okoliczności łagodzących została skazana na siedem lat więzienia. Nadia i Paweł nie mogą sobie darować, że ulegli manipulacjom Estery. Kobieta regularnie odwiedza swoją siostrę w więzieniu. Ma nadzieję, że Marta kiedyś jej wybaczy.
Trochę tak szczapy, ale w sumie fajnie. Nawet dobry odcinek, nawet się dobrze bawiłem. Może dlatego, że jestem nietrzeźwy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Jak zawsze na koniec proszę was strasznie z całego serduszka, dajcie łapkę w górę i subskrypcję, to jest dla mnie niesamowicie ważne, błagam was o to. A także zajrzyjcie na mojego Twitcha i mojego Instagrama, jeżeli chcecie zobaczyć na moim Instagramie super ładne fotki tego ciasteczka. Dzięki wielkie i do zobaczenia niedługo w następnym odcinku. Czołem!